Witam zatem, moje drogie, kochane koziorożce, na pracy i finansach, czyli króciusieńko oczywiście, co w maju się może wydarzyć z waszymi sprawami takimi zawodowo, zawodowo-finansowymi. Ja już tasuję karty i patrzę, gdybyście natrafili na ten właśnie filmik, a nie ten o miłości na maj, to zapraszam, poniżej znajdziecie pod tym filmem właśnie, wejdźcie sobie w wideo i znajdziecie sobie pod tym filmem właśnie dla Was miłość dla koziorożca, dla związków i dla singli osobno. Więc zapraszam, gdybyście to przeoczyli, moje drogie koziorożce. A ja już tasuję karty, przygotowywuję się i za chwileczkę wracam do Was, włączam pauzę i wracam do Was z rozłożonymi kartami. No i cóż, moje drogie koziorożce, karty rozłożone, energia główna, karta głupca. Czyżbyście zaczynali coś od nowa? Czyżbyście mieli nową pracę mieć, nową firmę, działalność, byście jakieś tutaj, nie wiem, coś próbowali stworzyć, albo po prostu y, macie nową energię do tego, albo po prostu tutaj coś rzeczywiście nowego do Was idzie i, y, i tutaj z wiatrem y, chcecie coś zmienić. Niektórzy nawet mogą wyjechać, bo karta głupca to jest karta wyjazdów, poruszania się, więc niektórzy mogą dosłownie coś tam rzucić i pojechać w świat za robotą. Y, Dosłownie i to tak, wiecie, spontanicznie, bez przemyślenia, na zasadzie nie wiem jak będzie, jak będzie to będzie, jak najwyżej nie będzie, będzie źle, to wrócę. I super, super, bo ja bardzo lubię tą kartę, bo ona jest taka po prostu bardzo wolna, bardzo taka, ym, taka, to jest tak jak dziecko. <laughs> No taki przykład na właśnie, nie wiem, no akurat pierwszy mi przyszedł, ym, jak się dziecko rozpędza na nartach, tak, ym, małe. Ja, mój młodszy syn od trzeciego roku życia był uczony, nawet nie cały, miał trzy lata. Po prostu leci. My już oceniamy po drodze przynajmniej z dziesięć rzeczy, które są ryzykiem, tak? Albo będzie jakaś mulba, mulda, albo będzie jakiś kijek, albo jakiś narciarz będzie za szybko jechał, albo, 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 albo i tak mogli, moglibyśmy. Dziecko jedzie. Kropka. <laughs> Czasami się zatrzyma, <laughs> gdzieś tam zahamuje na swój sposób, jak już coś tam umie. Czasami rodzic gdzieś tam, czy ktoś na dole musi go złapać, bo wiadomo, bo i tak się jeździ na tych oślich łączkach, ale jedzie. On w ogóle nie ocenia sytuacji, co się dzieje. Z roku na rok oczywiście to się zmienia, ale i to jest coś takiego, kochani. Ja wam tutaj to po to mówię, że to jest właśnie taka jazda na takich nartach, na krechę, bez zastanowienia się, co po drodze, czy mnie ktoś we mnie wiedzie, czy ja wjadę w kogoś, czy ja ominę przeszkodę jakąś, jakąś muldę, jakieś tutaj, nie wiem, oblodzenie, co w ogóle, w ogóle tego nie ma w ogóle, w, jak gdyby, wiecie, w jego systemie <laughs> tutaj wgranego. I to jest coś takiego, więc coś tutaj zaczynacie z czymś od nowa, nic nie jest wgrane w waszym systemie, po prostu energia jest bardzo, bardzo popychająca was do, was do działania. Być może w inwestycjach, jeśli tu nie chodzi o pracę, być może jakiś nowy pomysł na biznes, być może na rozwinięcie pasji.
No tu moglibyśmy tak wiele mówić, ale jest to po prostu impuls, którego powinniście wykorzystać, jeśli taka energia się wydarza. Jaka jest szansa tego miesiąca? Co trzeba by było ewentualnie poprawić i jaka jest rada, wskazówka? Szansa tego miesiąca jest właśnie no, podpisanie jakiejś umowy, jakieś rozliczenie się też. Zobaczcie, tutaj jest jakieś, nie wiem, zakończenie czegoś, rozliczenie się z czymś, pójście do przodu, podpisanie jakichś ewentualnie dokumentów, nowych umów, czy tam czegoś, ale zostawienie czegoś za sobą. Wy naprawdę dużo tutaj koziorożców coś zostawiacie za sobą albo bierzecie dodatkowo jeszcze coś, tak? Gdzieś tutaj przestajecie się pochylać, bierzecie sprawy w swoje ręce, przemyślicie sobie jakiś temat i zaczynacie działać. I naprawdę dużo koziorożców może wybrać jakiś, jakiś tutaj w maju, przynajmniej jeżeli nie wyjechać, to podjąć taką decyzję o jakimś wyjeździe, bądź o jakiejś naprawdę poważnej dosyć zmianie, tak? Jeśli chodzi o, kochani, o to, co należałoby poprawić i jaka jest rada, no to powiedziałabym tak, że to, co należałoby poprawić, to przede wszystkim to, że na pewno cokolwiek nie zamierzacie robić w swoich aspektach zawodowych nowego, czy to tak jak powiedziałam, nowa praca, zmiana stanowiska, pójście po podwyżkę, pójście po awans i to tak totalnie bez zastanowienia. Pamiętajcie, w tle, nie macie wgranego programu, to jest tak, jakbyście byli tym narciarzem dwuletnim, powiedzmy, tak? Yy, możecie iść po podwyżkę, wszystko możecie naprawdę zrobić, ale musicie właśnie odciąć od siebie to, co wcześniej. Nie zastanawiać się, dlaczego wcześniej tak nie było, dlaczego wcześniej nie dostaliście, czy w ogóle ktoś mnie nie wywali ten szef czy szefowa, czy w ogóle coś. I, i, i tak samo jeśli chodzi o pracę, nie zastanawiamy się nad tym, co było. Idziecie do przodu, po prostu. Wy, wy uznajcie, że macie zrobiony restart swojej głowy, idziecie do przodu. Zostawiacie coś tutaj za sobą. No szóstka mieczy ewidentnie mi tutaj mówi jako to, co należałoby poprawić i zmienić, to właśnie to, że w końcu no, ruszyć do przodu. Tak wam powiem, ruszyć do przodu. Być może się nie macie różnych prac, być może po prostu no, wiercicie się w jakiejś tej pracy, niekoniecznie jest wam tam wygodnie. Już tutaj nie będę mówiła, co to mogą być za prace, tak? Bo każdy ma inną, ale już tam po prostu no, czujecie się jak, jak kara boska, za przeproszeniem, chociaż nie ma czegoś takiego jak kara boska, ale takie powiedzenie bezsensowne zresztą w sumie, ale wiecie, wiercicie się, wiercicie się, kręcicie się, no nie służy wam, no, no nie jest okej. No i, no i tutaj, czy to po, właśnie o tą podwyżkę chodzi, że tutaj nie wiecie, jak macie podejść, abyście chcieli zmienić, abyście chcieli co, cokolwiek was tam mierdzi i tam swędzi, <laughs> nazwijmy to w ten sposób, to po prostu idźcie i to zróbcie. Yy, kropka. Podejmijcie ryzyko, podejmijcie decyzję przy tym głupcu. Oczywiście, no gdzieś tam musicie sobie jakąś furtkę zacząć organizować, ale to po prostu nie, nie widzę, żeby to był problem, bo zobaczcie, rycerz buław, znowu karta wyjazdowa, znowu karta przemieszczania się. Naprawdę dużo <laughs> koziorożców wyjedzie za pracą, albo przynajmniej zmieni pracę, bądź miejsce pracy. No na bank. Tutaj y, piszcie mi, kochani, bo aż jestem ciekawa. No radą, wskazówką jest, kochani, że i tak, i tak wy coś znajdziecie, i tak, i tak sobie poradzicie, i tak, i tak coś wam wpadnie w rękę. Absolutnie. Wy jesteście pełni kreacji. W ogóle koziorożec jest pracowity, więc tutaj Z pracą nie, nie, nie sądzę, żeby był problem. Bardziej problem to jest w waszych głowach właśnie, ponieważ mamy tutaj dwie karty mieczowe, więc tu jest blokada, tu jest coś nieodcięte, tu jest coś niepoprzerabiane, nieposprzątane. Więc idźcie po swoje, zmieńcie trochę swoje życie, nie siedźcie w tym samym miejscu, jeśli wam jest tam niewygodnie. Po prostu działajcie. Rada, wskazówka w każdym bądź razie, rycerz buław, czyli działaj, czyli idź, czyli rób swoje, czyli bierz ten, ten moment, bierz ten moment z kartą głupca, po prostu trochę głupie takie może być to się wydawać dla kogoś z boku, ale to jest właśnie ten impuls, który pozwoli ci pójść do przodu i naprawdę osiągnąć to, co chcesz, zdobyć tą pracę, tą podwyżkę, cokolwiek. Wiecie dlaczego? To jest tak jak to dziecko, które zjeżdża. Ono, jeszcze nie słyszałam, żeby dziecko zjechało na krechę i rozbiło się na drzewie, tak? Na krechę to dla tych, którzy nie jeżdżą na nartach, to jest po prostu na wprost nartami w dół. Eee, Zawsze tam na dole ktoś jest, jak nie rodzice, to zawsze jacyś tam trenerzy czy ktoś inny, więc takie dziecko i taki, tak jest zawsze tam złapane. Zresztą to są takie zabezpieczone oczywiście te, te, te tereny dla, dla tych małych maluchów. Ale to jest właśnie ten, ten zjazd, wiecie o co chodzi, to jest po prostu cięcie do przodu i wy lecicie do przodu. Jeżeli zaczniecie się zastanawiać, analizować, kombinować, to wam to nie wyjdzie. To wam to nie wyjdzie, to trzeba iść na żywioł. I tu jest właśnie ten żywioł ognia, jako rada wskazówka. No a zobaczmy w takim razie, co mamy w wyniku, skoro tutaj tak nas to wszystko popycha. No i jeszcze mamy paź buław. No początki, ciekawość, ta właśnie, to właśnie takie, no coś tutaj trzeba zmienić. Tutaj jest ta, ta kreacja, ta, ta młodzieńcza energia taka. Jakaś współpraca oczywiście też może być z kimś, nawet i młodszym od was. Czy jakieś pomysły gdzieś podrzucane przez kogoś, może przez dzieci, bo może akurat dzieci wam pomagają, czy pomogą. Jakieś pomysły. Jeśli nie, to po prostu to jest takie, a może wa- wasze marzenie dziecięce jakieś. No ba, dlaczego by nie, tak? No w każdym bądź razie wynikiem jest to, że małymi krokami budujecie sobie to, o czym być może marzyliście, albo przynajmniej to, co wam pasuje, co z wami będzie grało, tak? Jak długo to będzie, nie wiadomo, każdy z nas się zmienia, ale na pewno jest tutaj mnóstwo nowej energii. Jeśli chodzi o finanse, drodzy moi kochani, to powiedziałabym tutaj tak, że mm, te finanse będą adekwatne do waszych zmian. Nie, <clears throat> nie widzę tutaj łyczek herbatki, żeby tu był nagły jakiś przypływ gotówki, ale przy karcie głupca jako energii głównej i tutaj jako rada wskazówka ten właśnie rycerz buław, to właśnie jest tak, że to jest nieprzewidywalne, że możecie się zdziwić. To samo dotyczy się inwestycji, jeżeli tu chodzi na przykład nie o pracę, tylko o inwestowanie, bo to też jest rodzaj jakiejś pracy i zarabiania, tak?
To jeśli przestaniecie się bać, jeśli zaczniecie coś z tym robić, inwestować w różne tam jakieś, czy tam na giełdach, czy tam w nieruchomości, czy w jakieś złota, czy w jakieś inne tam rzeczy, w różne takie tego typu, to tu jest też pokazane, słuchajcie, zobaczcie w wyniku, powolne zdobywanie środków. Więc to, co ma być takie co miesiąc, nazwijmy to w cudzysłowie, to gdzieś tam u niektórych będzie. Dla tych, którzy mają swoje działalności, czy tam coś swojego kręcą, to też jakieś tam minimum, powiedzmy, do przeżycia będzie, ale to, co teraz wniesiecie, to odzyskacie dopiero później, tak? Jak gdyby te finanse do Was dopiero przyjdą z rozpędu, dlatego że przestaniecie się zastanawiać i analizować. No i teraz właśnie, no i ktoś zawsze, zawsze tą teorię może obalić. Jak ja mam nie kombinować, jak ja mam czynsz, rachunki, muszę sobie to wszystko policzyć i się zaczyna kombinowanie, kochani. Więc ja Was nie, prze, nie, nie przekonam, a Wy nie przekonacie samych siebie, więc tutaj się wtedy nic nie zadzieje. No tak to właśnie niestety wygląda, moi drodzy, dlatego wiele ludzi jest w kółko w tym samym miejscu. Więc kochani, jeżeli macie taką energię, czujecie to, bo to wiecie, to nie to, że Wy to wysłuchaliście i ta, teraz będziecie dopiero rzucać wszystko i lecieć do przodu, tylko wy to wiecie. To jest do waszej podświadomości i informacja do waszej podświadomości. Żebyście właśnie uruchomili to, co gdzieś tam z tyłu się tli, gdzieś tam gwizda nie wiadomo gdzie, tak? Wykorzystajcie te swoje możliwości w tym maju. Dlaczego w maju akurat? Nie wiem, zobaczymy, jakie będą inne miesiące. Może tutaj też w takiej, w takiej samej formie zrobię Wam czytanie na przyszły miesiąc. Zobaczymy wszystko. Więc kochani, wszystkiego dobrego Wam życzę. Działania, działania, sukcesów, pieniędzy i serducho Wam wysyłam. Dziękuję za Waszą aktywność, za Wasze łapki, komentarze, subskrypcje. Wejdźcie sobie tutaj pod filmikiem, znajdziecie, fi-, znajdziecie informacje na mój temat, więc zapraszam, jeśli macie ochotę. A póki co to, kochani, do zobaczenia. Pa, pa.